Gramy dzisiaj w ewolucję kapibary. Mam nadzieję, z prosiakiem i z Cherry Roblox.
Prosiakiem.
Mam nadzieję, że będziemy dużą kapibarką, a nie taką malutką.
No, ale ja mam niebieskiego smoczka.
Widzę, że jakiś tutaj jest nagrody sezonowe.
Mimi.
Nie wiem, co to jest. No dobra, zacznijmy ewoluować.
No. Pierwsze musimy co? Jeść ziemniaczki?
Atakować wszystko.
Atakować ziemniaki. Jem.
Jak chcecie ewolucję Squid Game, to musicie 10 łapków i tam 5, 20 subskrypcji.
Tutaj. Jestem większa. Jesteś?
Tu jest, gdzie jesteś?
To ja.
Jeszcze nie.
Jestem to złote jabłko.
Jak ty to zrobiłaś?
No nie wiem, normalnie kopię. Ząbkami. I musisz do końca to kopać.
Dobra, jest.
O, muszę iść tutaj. Ty też?
Gdzie?
Tutaj do jajeczka.
Też, no. Jakieś puchary.
Kupiłam jajeczko. Ciekawe.
Co będzie?
Ja trafiłam jakiegoś... Aha, mam takiego klasnala.
A ja?
Jakiegoś czerwonego.
Jakiegoś kota.
A, szkoda, że tu nie ma świnek. Ej!
Normalnie. No, co?
Tutaj da się być chyba świnią. Nie!
Nie.
Da się je bić.
Ty się z nią bijesz.
Hej, chce się bić? O kurczaczek, świnia mnie pokonała.
Ja biję się skórą, bo kura jest słabsza.
Tak, ze świnią się bić nie będę.
Nie, skórą się nie, kury się nie da pokonać.
I świnki też nie, bo świnka jest kochana. I mocna, czokula mnie bijesz. Ale ja się pobiję.
Dobra, zginąłem od świni.
No ja też przed chwilą zginęłam.
Gdzie jesteś? Gdzie jesteś?
Tu jestem.
A tam latasz z tym swoim.
O tu. Chcesz się bić? Chyba chcesz.
Znowu cię świnia pokonała? Ja mam nową kapibarę.
Znowu. A jaką?
Taką, co ma trzy oczy.
Pokaż się.
Poziom trzeci mam. Musisz wszystko ten zabijać.
Czy no?
Jabłko złote, no.
Ja mam normalne na szczęście oczy. A to mi się samo zrobi na przykład?
Nie, pa, tu na dole masz pokazane w poziomach. Ile ci brakuje.
A, ja mam już tyle.
Drugi, masz jaki poziom?
Mam taki.
Drugi masz, dobra. Dobra, i ja te małe jabłko jedno hita. Może do innego świata przejdziemy, jak będziemy mieli lepsze wszystko.
Może jak będziemy większymi kapibarami, może da się być świnią.
To jest ewolucja kapibary na świnię.
Dobra, mam też taką kapibarę brzydką. Z trzema oczami.
Dobra, ja idę spróbuję pokonać świnię.
Świń się nie da pokonać. Świnie są kochane.
Dobra. O kurde. On jest mocny serio. No i mnie pokonuje. Dobra, kurę ja idę.
Masz dalej trzy oczy?
No.
Ja też mam.
O kurde. Czemu oni są tacy mocni?
No, może trzeba ich pokonać, a wtedy będziemy mieli inną kapibarką.
A wtedy dostajemy więcej siły wtedy dostajemy. Dobra, dobra, dostałem dużo HP.
Masz kolejną kapibarę?
Nie.
Ja też jeszcze nie. Dawaj jabłko!
Dobra, idę jeszcze raz tą kurę pokonać.
A ja też mogę? Mrutaczka? Pokonać. Dobra, idę też kurę.
No dobra, ta kura mi mało daje. Bije mi w sensie mało.
Mhm.
Dobra, to.
Ja biję się z pomarańczą.
Dobra. Ej, ta...
Ja wygram z tobą.
Bo mnie ta kura nie pokonała.
Myślisz, że ja przegram? Może przegram, a może nie.
Dobra. Jest! Kolejna świnia.
Wygrałam!
Mam kolejną świnię. W sensie kapibara.
Ale co? Zabitą?
Kapibara. No, dobra.
A co ty ją bijesz?
Czwarty poziom mam.
A trudno.
Na hita zbieram.
Ona i tak nie leży, tylko ona idzie do swojego świata.
Prezenta.
Ona chodzi do swojego świata. Czemu nie mam kolejnej kapibary?
Nie wiem, bo myślę, że zabiję.
Zabijam. Ale co, zwierzęta?
Dobra. Otwieram jajko.
Mam kolejną kapibarę.
O, jajko otworzyłem.
Ja mam czerwoną, a ty?
Ja jajko otwieram.
A ty też masz taką. Ja jajek nie otwieram chyba.
Dobra, ej, to świnia dużo bije.
Gdzie tu są pokazane pucharki? A dobra, tu już odkryłam. Kupujemy jajeczko.
Dobra.
O, mam jakiegoś krzaczka jeszcze.
Jajko. Mam dwa pety.
Ja też. Ale ja się biję z pomarańczą.
No, to niezła ewolucja kapibary. Jest, za chwilę będzie kolejna u mnie. Dobra, kolejna. Bulibara.
Mhm. Masz fioletową?
Jakieś zieloną.
Aha.
Nie, to świnie są teraz takie łatwe do pokonania.
No, bardzo łatwo.
To ty?
Tak. Nie.
No dobra, to nie ty. No, nazwa i papie napisana.
Dobra, żołędzie kupiłem. To będzie szósty poziom u mnie. Krowy idę zabić.
Bo mnie trzeci chyba.
No idę. Dobra, krowa mi... Sorry, krowa.
Krowy też można zabijać?
Tak.
Mhm. Nie wiedziałem.
No ja to. Oh fuck.
Mam też zieloną. I tutaj mamy coraz więcej oczów.
No ja nawet do krowy nie podchodzę.
To za mocno?
Mhm. Dobra, to ta świnia i kura są mocne. Ale żadna świnia. Ale ta świnia nie będzie. Dobra, świnia to poleciała. To będzie kolejna ewolucja.
A poczekasz na mnie, jak będziesz szedł do innego świata?
Tak.
A jak będziesz szedł, to poczekaj.
O! Nową kapibarę mam. Fioletowe. Dobra, mam jeszcze. Kurę mam na chwilę.
Też mam fioletową.
Ja też mam. Znowu mam trzy taty mam. Kurę jeszcze mam. A wiecie, jak swoje karty zmienić? Mogę zmienić. Ja mogę zmienić sobie kapibara.
Może?
Dobra. Czemu sobie tak stoisz i tak stoisz?
A gdzie się zmienia Kapibarę.
Nie da się.
Mama mówiła, że można.
Wiesz, co mi to kapibara. A to.
Będzie maluszki.
Wiesz, że mi jej bijesz wtedy.
A.
Która miała się stać jeszcze. To zbierz szybko, dużo będzie. Dobra, ja robię do ósmego poziomu i powoli kończę.
O. Ósmy poziom to jaki?
O, nowa kapibara. Co tu jest? Król. Pa. No. Kolejny poziom króli. Ja już chcę znaleźć się zrobię.
Też.
No, robię do dziewiątego poziomu i będziemy robić tutaj koniec. Mam już siódmy poziom.
A popatrz na kolejny świat na mnie.
Ja nie wchodzę do innego świata.
A.
Dobra, za chwilkę ósmy poziom. Jak chcecie part 2, no to to zostawić. Chyba jest to. No. No, na chwilę ósmy poziom będzie. Dobra, jeszcze chyba jeden poziom. Poziom.
Ona ma takie dziwne zęby.
Nie, tak, jeszcze tak. Dobra.
Ja się nie nasika.
Ósmy. Co tu jest? Ósmy poziom. Dziewiąty i będzie chyba koniec.
Wszystko idzie na szybko. Jak masz proszę?
Dwa.
7.
No tak.
Dobra, tak to nic nie zrobi. Na 3 kilometry.
Nie uczę tego, nie wiem. Nie uczę.
Widzicie, widzowie, ona mnie zabiła. Dobra. Jak już mi mało brakuje. Będzie piąta poziom. Dobra, Essa, ten poziom. Jeszcze może tylko sobie zobaczyć, co jest w tym drugim poziomie, w drugim portalu.
A to poczekaj na mnie?
Już weszło. Ale oni mają jeszcze dużo. Dobra, elo widzowie, możecie też ten film zobaczyć u Maja Podsiadka. Hello.
A.